Activision się całkiem nieźle wycwaniło, jeśli chodzi o najnowszą odsłonę Call of Duty, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale MW2 było reklamowane jako Call of Duty na 2 lata i że kolejne faktyczne nowe Call of Duty otrzymamy w 2024 roku, a po drodze, rok po premierze MW2 otrzymamy DLC, które rozwinie kampanię dla pojedynczego gracza i doda sporo kontentu do multiplayera. Ale jakiś miesiąc, półtora temu zostało już ogłoszone, że to jednak będzie Modern Warfare 3. I mam w głowie dwa powody, dla którego mogli tak zrobić, z czego jeden jest zdecydowanie bardziej prawdopodobny, ale jeden nie wyklucza drugiego. I pierwszy jest po prostu taki, że dzięki takiemu zabiegowi będą mogli z czystym sumieniem, że tak powiem, sprzedać grę za full price. No bo gdyby to było DLC, no to wiadomo, że raczej by cenę trochę obniżyli do tych 200, a nie 350 zł, czy coś w tym stylu. No bo przecież nie sprzedawalibyście chyba DLC za full price'a, co nie Activision? Co nie Activision? Natomiast drugi powód jest taki, że mimo tego, że Modern Warfare 2 pod wieloma względami jest naprawdę bardzo dobrą grą, to mimo wszystko ma bardzo dużo problemów i dosyć sporo krytyki na tę grę spadało tak naprawdę od premiery i do tej pory spada. Sporo rzeczy udało im się naprawić, ale z jakiegoś powodu upierają się nad tym, żeby pewnych rzeczy jednak nie poprawiać i wydaje mi się trochę tak, że oni chcieli się po prostu od MW2 odciąć i zrobić taki świeży start. No a przy okazji, że możemy trochę więcej na tym zarobić, to dodatkowy dla nich benefit, więc wszystko się, że tak powiem, od strony korporacyjnej skleja. Ja to ogólnie mam takie wrażenie, że MW z 2019 roku, moim zdaniem przynajmniej, był bardzo udanym eksperymentem, jakby zrobienie Call of Duty troszeczkę inaczej niż do tej pory to było, a MW2 jest takim nieudanym rozwinięciem tego pomysłu z 2019 roku i teraz MW3, mam taką nadzieję, będzie tym, czym Modern Warfare 2 miało być od samego początku i to będzie takie Modern Warfare 2 2.0 z wszystkimi rzeczami, o które gracze proszą. Niedawno też otrzymaliśmy tweeta od użytkownika o pseudonimie Hope, który wypisał to, co ma zawierać Modern Warfare 3 i przelecimy sobie teraz przez całą tę listę i powiem wam, co o tym myślę. What we know about Modern Warfare 3 by Sledgehammer Games. I tu warto zaznaczyć, że za Modern Warfare 3 nie odpowiada Infinity Ward, tylko Sledgehammer Games, czyli studio, które jest odpowiedzialne m.in. za Vanguarda, za WW2, za Advanced Warfare i, uwaga, za Modern Warfare 3 z 2011 roku. Co prawda oni nie byli głównym deweloperem, ale weszli po to, aby pomóc Infinity Ward, które było trochę w rozsypce po odejściu Adama Westa i Vince'a Zampelli po Modern Warfare 2. I można w pewnym sensie powiedzieć, że historia jako tako się powtarza, no nie, bo znowu mamy w pewnym sensie przejęcie projektu tego od Infinity Ward i Sledgehammer zaczyna jakby się nim zajmować, więc jakby Modern Warfare 3 z 2011 i Modern Warfare 3 z 2023 są w pewnym sensie w ten sposób ze sobą powiązane, co jest też dosyć zabawne. Zremasterowane mapy z Modern Warfare 2 z 2009 roku i powiem wam szczerze, że dla mnie to jest naprawdę bardzo dobra wiadomość, dlatego że Modern Warfare 2 z 2009 roku moim zdaniem miał zdecydowanie najlepsze mapy w historii Call of Duty, przynajmniej jeśli chodzi o podstawkę, i była tylko jedna mapa, która mi się nie podobała, nazywała się Estate i był to taki jesienny las schodzący w dół.
I taki domek drewniany stojący na wzgórzu i szklarnię obok niego. Jakoś nie potrafiłem znaleźć feelingu, jeśli chodzi o tę mapę. Jakoś czasami nie mogłem dostać przeciwników przez to, jaka ona była kolorystycznie, więc mam nadzieję, że jeśli ta mapa faktycznie pojawi się w Modern Warfare 3, to zostanie odrobinę poprawiona. I nie jest to pierwszy raz, kiedy mieliśmy okazję zobaczyć zremasterowaną wersję mapy z Modern Warfare 2 z 2009 roku, bo między innymi w MW 2019 dostaliśmy zremasterowany Scrapyard, który swoją drogą był moją ulubioną mapą z Modern Warfare 2 i naprawdę to było zajebiste uczucie, żeby można było zagrać na niej w odświeżonej odsłonie, szczególnie w mechanikach <laughs> Modern Warfare 2019, które wtedy naprawdę bardzo i do tej pory mi się w sumie bardzo podobają. Na mapie Al Mazrah z Warzone 2.0 mamy miejscówki, które są dosłownie jeden do jednego przerobieniem map High Rise, czyli takiej, która się dzieje na dachu wielkiego wieżowca. I moim zdaniem wygląda to naprawdę super. I aż zaskoczyło mnie, że to się nie pojawiła ta mapa w Modern Warfare 2 po prostu, tym nowym z 2022 roku. I mapę Terminal, czyli ogólnie uważaną za najlepszą mapę z Modern Warfare 2 przez całe community i ludzi grających w Modern Warfare 2. I na wszystkich listach najlepszych map w Call of Duty zazwyczaj jest ona w topce zdecydowanie. I też mnie zaskoczyło, że tego nie było w Modern Warfare 2, ale zobaczymy w Modern Warfare 3 najprawdopodobniej, już się nie mogę doczekać. I oczywiście wiele osób będzie narzekało, że to jest leniwe, że biorą stare mapy, zmieniają tekstury i wrzucają do nowej gry, ale z drugiej strony ostatnimi czasy, w ostatnich tam trzech odsłonach Call of Duty, moim zdaniem, z paroma małymi wyjątkami, te mapy były po prostu słabe i nie chciało mi się za bardzo na nich grać i ostatecznie lądowałem po prostu albo na Shipmencie, albo na Das House'ie, albo na Nuketownie, no nie? I tylko w te mapy grałem, bo cała reszta po prostu mi się grać nie chciało. Aczkolwiek nie mówię, że nie było dobrych map w ostatnich kilku odsłonach Call of Duty, ale stosunek dobrych do złych był bardzo, bardzo niekorzystny. Więc dwojga złego, zamiast dostać nowe, średnie, nazwijmy to mapy, to już wolę dostać zajebiste stare, że tak powiem. Perki zostaną skategoryzowane według części naszego gearu, czyli helmet, vest, gloves, boots, kask, kamizelka, rękawiczki i buty, czyli po prostu jeśli perk jest związany z naszymi nogami, czyli na przykład, że możemy dłużej biec sprintem, to będzie do butów, gloves to będą zwinne dłonie, przeładowywanie i tak dalej, vest to pewnie większe, że tak powiem, możesz więcej przyjąć obrażeń wybuchowych na klatę, a helmet to może na przykład, nie wiem, tropiciel albo high alert będzie pod to podpięte. Moim zdaniem zmiana stricte kosmetyczna, nie ma co tu za bardzo się nad tym rozwodzić. Wracają dwa perki, których dawno nie widzieliśmy, czyli Ninja i Stalker. Ninja swego czasu odpowiadał za to, że nasze kroki były niesłyszalne i o ile w multiplayerze to się sprawdzało, to wydaje mi się, że w Warzone słabo by to było, gdybyśmy mieli perka, że kompletnie nie słychać naszych kroków. I albo ten ninja to nie będzie ten sam ninja co kiedyś, będzie na przykład odpowiadał za to, że nie wiem, że przy upadku z wysokości otrzymujemy mniejsze obrażenia, albo nie wydajemy dźwięku przy spadku z wysokości, albo w ogóle nie wydajemy z siebie dźwięków typu zmieniamy broń, przeładowujemy czy coś takiego.
Możliwe, że tak to będzie, ale jeśli to będzie faktycznie brak odgłosów przy chodzeniu, to wydaje mi się, że w przypadku Warzona to będzie zdecydowanie za bardzo OP. Bo to zasadniczo to, co teraz jest Dead Silence. Tylko że Dead Silence to jest ulepszenie polowe, które możemy wykorzystać tylko raz na jakiś czas, musi się cały cooldown dosyć długi zrobić i trwa to tylko przez kilkanaście sekund. A wyobraźcie sobie, że teraz ktoś ma to przez cały czas. To by było zdecydowanie za mocne, więc będziemy musieli się przekonać, o co właściwie chodzi z tym Ninja Perkiem w Modern Warfare 3 najnowszym, co zaraz nadchodzi. No i Stalker odpowiadał za to, że mając ciężki karabin albo snajperkę, mieliśmy o wiele bardziej skrócony ADS, czyli podnoszenie karabinu do oczu. I to było bardzo pomocne przy grindowaniu czy tam farmieniu skórek właśnie do takich ciężkich broni, więc w sumie fajnie by było, gdyby coś takiego się pojawiło. 150 życia, czyli time to kill, TTK, czas do zabicia zostanie o połowę wydłużony i szczerze mówiąc nie mam za bardzo opinii, czy to dobrze, czy to źle. Na pewno trzeba będzie odrobinę dłużej łupać niż w takim Modern Warfare 2, gdzie mamy stówkę życia. Jak to będzie, trzeba będzie zobaczyć po prostu w samej grze. Nie jestem do końca pewny, ale wydaje mi się z dość dużą dozą prawdopodobieństwa, że w Black Ops Cold War było 150 życia i moim zdaniem to było spoko. I w ogóle swoją drogą, jak już tak nawiązałem do Black Ops Cold War, bardzo fajnie by było, gdyby oni umieścili w Modern Warfare 3 paski życia nad przeciwnikami, nawet z możliwością ich wyłączenia, jeśli komuś to przeszkadzało, bo w Black Ops Cold War jedna rzecz, która naprawdę zajebiście mi się podobała, to właśnie paski życia, bo jak strzelasz do przeciwnika i widzisz, że mu schodzi ten pasek, to po prostu jakoś to było takie bardziej satysfakcjonujące, że tak powiem. Trochę tak jak wiecie, jak zabijacie przeciwników w Soulsach, to ten pasek widzicie, jak spada, nie? I kiedy grasz w takie Call of Duty i też masz ten taki pasek, który widzisz, że faktycznie się opróżnia, kiedy trafiasz przeciwnika, jest to po prostu na swój sposób satysfakcjonujące. Więc nie mam tutaj zdania, czy to dobrze, czy źle, trzeba będzie zobaczyć w samej grze, ale wydaje mi się, że to będzie ok. Klasyczna minimapa i z tego, co się doczytałem, chodzi o to, że powrócą klasyczne czerwone kropki w momencie, kiedy przeciwnik strzela z broni bez tłumika i to jest zajebista opcja. W Modern Warfare 2 2022 podjęło jedną z najgorszych decyzji, czyli zrezygnowanie z tego pomysłu, że jak strzelasz z niewytłumionej broni, to widać cię na mapie, dlatego że musiałeś tutaj podejmować decyzję, że musisz poświęcić jeden slot na broni po to, aby wrzucić ten tłumik, który też powodował, że twoja broń była cięższa, przez co też miałeś wolniejszego ADS-a, nierzadko też mniejsze obrażenia, po to, aby nie było widać cię na mapie w momencie, kiedy strzelasz. Szczególnie to było bardzo ważne za czasów Modern Warfare 2 z 2009 roku, gdzie mogłeś tylko jeden dodatek włożyć na broń, no i jak nie chciałeś, żeby było cię widać na mapie, no to niestety musiałeś używać koniecznie tłumika. I bardzo się cieszę, że to wraca. Mówię, to była głupia decyzja, której nie rozumiem, po co oni ją podjęli, ale na całe szczęście wracamy do tego i feeling grania na mapach znowu stanie się lepszy dzięki temu, bo moim zdaniem to jest naprawdę bardzo proste i świetne rozwiązanie, które powoduje, że kiedy patrzymy na minimapę, to wiemy, gdzie dzieje się akcja, gdzie biec, przez co flow samej rozgrywki jest o wiele, o wiele płynniejszy.
War Mode z WW2. Za bardzo nie grałem w WW2, ale z tego, co pamiętam, to był tryb trochę przypominający Rush z Battlefielda 3, czyli jedna drużyna się broni, druga atakuje, ta atakująca ma pewne cele do wykonania, broniąca stara się ich powstrzymać i przechodzimy od checkpointa do checkpointa. I ogólnie wydaje się to całkiem spoko pomysłem. Zobaczymy, jak już wyjdzie ten Modern Warfare 3, z czym to się będzie jadło. Reload canceling. O Jezu, to jest kolejna debilna decyzja, która została podjęta w Modern Warfare 2, czyli brak reload cancelingu, czyli generalnie chodzi o to, że w momencie, w którym zaczynasz przeładowywać broń i w trakcie zaczniesz sprintować, to po skończeniu sprintu postać musi dokończyć animację, którą rozpoczęła przeładowywania, a wcześniej to działało tak, że wiesz, masz załóżmy 15 kul w magazynku, chcesz przeładować, zaczynasz przeładowywać, przeciwnik wyskakuje, ty podbiegasz, przez co kasujesz reloading, odwracasz się i go zabijasz tymi 15 kulami, nie? A teraz niestety nie możesz tak zrobić, nie zliczę, ile razy miałem sytuację, że tak właśnie się stało. No nie, więc zajebiście, że w końcu poszli po rozum do głowy, znaczy w sensie, ja już tutaj mówiłem, że jest wiele rzeczy w Modern Warfare 2, za które ludzie narzekają i oni tutaj zamierzają to zmienić i na całe szczęście to jest jedna z tych rzeczy razem właśnie z tymi czerwonymi kropkami na minimapie, o których wcześniej wspominałem. Wraca też slide canceling, czyli w trakcie wślizgu jak wciśniemy znowu przycisk kucania, to kończymy go, bo w tym momencie mamy tak, że jak naciskamy slide, no to musimy przelecieć całą długość, nie możemy tego powstrzymać w trakcie, a teraz będzie można i moim zdaniem też bardzo dobrze, dlatego że te slajdy obecne, przez to, że nie można ich jakby przerwać w trakcie, wydają się strasznie toporne. Po prostu nie ma takiego dobrego flow, jak to było w chociażby właśnie MW 2019, gdzie te slajdy były naprawdę bardzo, bardzo płynne. Ja akurat nie korzystałem z tej mechaniki, tego slide cancelingu, co oni tam biegali po padzie i po prostu lecieli jak pierdolnięci, po prostu jakimiś żabkami, że tak powiem. Akurat tego nigdy nie robiłem, ale sama możliwość wyciszenia slajdu w trakcie, kiedy ja chcę, załóżmy, nie wiem, jak slajd trwa 2 metry, a ja chcę przejechać tylko metr na przykład, no nie, no to miało się poczucie większej kontroli nad postacią, więc też fajnie, że to wraca. Bundle bronie operatorzy zostaną przeniesieni z Modern Warfare 2 do Modern Warfare 3 i tutaj warto zaznaczyć, że tylko w tę stronę, dlatego to się nazywa carrying forward, a nie carrying backward. <laughs> I to jest też kolejna rzecz, która powoduje, że wydaje mi się, że te Modern Warfare 3 to będzie po prostu DLC, które zostało z marketingowego i pieniężnego punktu widzenia wypuszczone jako Modern Warfare 3, jako oddzielny produkt, bo nigdy nie było takiej sytuacji, żeby w multiplayerze operatorzy, bronie i tak dalej przeniosły się z jednej gry do drugiej. To miało miejsce w Warzone. Ale tylko i wyłącznie w Warzone. Ja to traktuję jako dwa oddzielne tryby, że tak powiem, że mieliśmy taką mieszankę broni z trzech różnych gier, operatorów z trzech różnych gier i tak dalej, co było też jednym z największych problemów tego Warzone'a, bo przez tak dużą ilość kontentu on się po prostu sypał, że tak powiem. I tutaj też mnie to trochę martwi, bo wydaje mi się, że w tym Modern Warfare 3 będzie po prostu strasznie dużo broni i z Modern Warfare 2 i z Modern Warfare 3 będą bronie i wydaje mi się, że to będzie po prostu powodować dosyć duży, nieprzyjemny chaos.
Ale zobaczymy, na pewno bardzo dużo ludzi się cieszy, bo nie będą mieli takiego poczucia, że o, kupiłem sobie operatora w Modern Warfare 2 i teraz co, nie będę mógł go mieć, a tutaj przeniesienie do Modern Warfare 3 i od razu dla wielu ludzi będzie to lżejsze na umyśle, że tak powiem. <laughs> Wraca map voting, czyli kolejna zajebista rzecz, którą mogliśmy doświadczyć w różnych częściach Call of Duty, między innymi w Modern Warfare 2 z 2009 roku, gdzie zamiast informować nas, jaką mapę będziemy teraz grać, to dostawaliśmy dwie do wyboru i gracze mogli głosować, którą mapę odrzucamy z tych dwóch, a jak był remis, no to już wtedy samo wybierało 50-50. I spoko, mi się to wtedy podobało i fajnie, że wraca taka funkcja. No i na koniec Outbreak Zombies by Treyarch. Tutaj twórcy się chwalą tym, że to będzie największa mapa i to w ogóle ma być otwarta mapa w trybie zombie, ale mnie to kompletnie nie rusza, dlatego że ja nigdy nie przepadałem za zombie w Call of Duty, próbowałem w różne grać, żadne mnie nie wciągnęły, jakoś nie kumam tego feelingu, w sensie nie mam problemu z tym, że strzelałem do zombie, żeby było jasne, ale po prostu jakoś te tryby jakby same w sobie mnie nie wciągnęły, no po prostu nie jestem w stanie opisać dlaczego. Outbreak Zombies oczywiście sprawdzę, ale nie zdziwię się, jeśli skończy się na tym, że raz odpalę, już nigdy więcej do tego nie wrócę, ale może będzie tym razem inaczej, zobaczymy. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o Modern Warfare 3, a przynajmniej informacje, które na jej temat mamy i powiem szczerze, nie mogę się doczekać, bardzo mi się te informacje podobają. Już 10 listopada premiera, jak już wspominałem niejednokrotnie, jestem dziwką na Call of Duty i pomimo tego, że jest wiele rzeczy, za które tę serię nie lubię, to jednak z wielką chęcią cały czas do niej wracam. Modern Warfare 2 z 2022 roku, mimo tego, że ma masę problemów i sporo głupich decyzji, które zostały tam podjętych, to mimo wszystko ma moim zdaniem najlepszy gunplay ever. Zajebiste animacje, zajebiste udźwiękowienie, zajebisty feeling, responsywność, wszystkie te dźwięki towarzyszące, typu kiedy trafimy przeciwnika w głowę, albo włączymy jakiegoś tego killstreaka, albo coś w tym stylu, to wszystko jest udźwiękowione po prostu pięknie i po prostu obcowanie z tą grą jest świetne. Szkoda tylko, że jest masa właśnie tego gówna naokoło, ale wszystko wskazuje na to, że Modern Warfare 3 może to wszystko odwrócić i stać się po prostu absolutnym Modern Warfare'em z tych nowych, nowożytnych Modern Warfare'ów, ale czy tak będzie, przekonamy się już tego 10 listopada. Trzymajcie się, życzę wam miłego dnia lub wieczora, w zależności kiedy to oglądacie. Dajcie koniecznie łapkę, jeśli wam się podobało. Zachęcam do sprawdzenia mojego Discorda. No i mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. Trzymajcie się, heja, dbajcie o siebie i na razie!